Jak realizować cele? 10 sposobów. Chcesz wiedzieć, jak realizować cele? Dobrze się składa, bo poniżej znajdziesz 10 praktycznych wskazówek, które ułatwią skuteczniejsze dążenie do pożądanych efektów. Okazuje się, że wbrew pozorom naprawdę nie trzeba wiele wysiłku, by odczuć różnicę w stosunku do dotychczasowego podejścia. Zapraszamy do lektury i trzymamy kciuki za realizację wszystkich celów, które stawiasz sobie w życiu prywatnym i zawodowym. Kolejność nie ma znaczenia. Każda z tych porad wydaje się cenna i równie przydatna. Jak realizować cele? Konkretne i mierzalne. Jak realizować cele, skoro nie umiemy ich precyzyjnie określić? Jeśli chcesz zwiększyć szanse na spełnienie marzeń, to zamień je w plan o bardzo konkretnej formie. Rzuć okiem na pierwszy z brzegu bardzo uniwersalny i prozaiczny przykład. Być może chodzisz po świecie z myślą: chciałbym więcej zarabiać. Cel wydaje się całkiem uzasadniony i sensowny, bo kto nie chciałby więcej zarabiać? To jednak bardzo ogólna myśl. Jaka zmiana byłaby dla Ciebie satysfakcjonująca? Czy w ogóle szukasz innej pracy i znasz widełki zarobków obowiązujących w Twojej branży? Zwróć uwagę, jak motywuje i nastawia konkretny, mierzalny cel. Na przykład chciałbym zarabiać o co najmniej 2000 zł netto miesięcznie więcej niż teraz. Taki cel łatwiej ocenić, czy się udało go zrealizować. Podobnie jak przełożyć na działania, bo wiesz, że tylko kilka firm w Twoim mieście gwarantuje wysokie uposażenie. Ambitnie, ale osiągalnie. Cel powinien być ambitny i ekscytujący. Musi sprawiać, że na samą myśl o nim rwiesz się do działania. Co to za cel, skoro i tak masz pewność, że się spełni? Co innego wyzwania. To one decydują o naszym rozwoju i skłaniają do podejmowania odważnych decyzji, do wysiłku. Nie może być jednak zbyt ambitnie, zbyt wysoko. Przykładowo, dużo realniejszy jest cel zostanę jednym z 20 najbogatszych mieszkańców mojego miasta, niż zostanę jednym z 20 najbogatszych mieszkańców Ziemi. Nikomu nie można zabronić marzyć, ale już widzisz różnicę. Twój cel powinien być osiągalny, powinien być osadzony w realiach, nawet jeżeli szanse jego realizacji oceniasz na minimalne. Minimalne szanse są jednak czymś więcej niż skrajnym nieprawdopodobieństwem. Naucz się, jak definiować i realizować cele. Istnieją różne metody definiowania i osiągania celów, między innymi SMARTER. To właśnie z tej metody zaczerpnięte są wskazówki, by cel był mierzalny, ekscytujący czy realny. 6W. Who, what, where, when, which, why.
Czyli podstawowe pytania pomocnicze, które ułatwiają nazwanie celu. V2MOM, model zaproponowany przez firmę Salesforce związany z pojęciami wizji, wartości, metod, przeszkód i metryk. Twoim pierwszym celem powinien być właśnie cel zrozumienia sytuacji, która jest dla Ciebie zapewne ważna. Popracuj nad wyznaczaniem celów z pomocą popularnych, opisywanych na wielu stronach metod. Wiesz jednak, że żaden, nawet najdoskonalszy model nie wyczerpuje Twoich możliwości. Ostateczny głos jest w Tobie. To Ty stawiasz cele, za które ponosisz potem odpowiedzialność. Ekscytacja i nagroda. Wróćmy do kwestii samego nazywania celu. Skłaniaj się ku tym, które w ten czy inny sposób ekscytują Cię. Być może te najważniejsze plany w Twojej sytuacji oznaczają jej zmianę i poprawę. Naucz się dawać sobie nagrodę za realizację założeń. Lubimy być nagradzani i doceniani. Nauczmy się zatem rozsądnie nagradzać samych siebie. Wizja efektów starań powinna być na tyle ekscytująca, by z dużym entuzjazmem przystępować do pracy. Umieść cel w czasie. Kolejnym sposobem na realizację celów jest porada zawarta m.in. w modelu Smarter. Chodzi o konkretne umieszczenie celu w czasie. Przykładowo, w ciągu najbliższych 12 miesięcy awansuję na lepiej płatne stanowisko. Nie będę korzystać z mediów społecznościowych przez co najmniej godzinę od przebudzenia. Przez najbliższy kwartał będę codziennie ćwiczyć język angielski. Powyższe cele są dużo lepiej zdefiniowane niż chcę w końcu awansować. Ograniczę media społecznościowe o poranku. Muszę więcej czasu poświęcić na angielski. Różnice widać gołym okiem. Liczy się konkret, który nadaje naszym planom realnego wymiaru. Umieść cel w wymiarze czasowym, ale dopasuj go też do harmonogramu swoich dotychczasowych zobowiązań i planów. Celuj w to, co ważne. Co jest dla Ciebie ważne tak naprawdę? Które wartości wiodą prym na tle pozostałych? To pytania fundamentalne z gatunku tych najważniejszych, na które odpowiedzi poszukujemy być może nawet przez całe życie. Jeśli chcesz skutecznie realizować cele, skup się na tych, które zasługują na Twoje zaangażowanie, Twój wysiłek. Nie trać czasu i energii na coś, co jest sprzeczne z Twoimi marzeniami, planami, wyznawanymi wartościami. Cele, które stawiamy sobie, wbrew sobie, trudno zrealizować, a w zasadzie nie mają one większego sensu. Zdrowie i jego ogromne znaczenie. Trudno realizować cele, gdy na przeszkodzie staje zły stan zdrowia. Troska o nie powinna być naszym życiowym celem samym w sobie. Im lepsze zdrowie, tym więcej sił. Im więcej sił, tym łatwiej o dochodzenie do zamierzonych efektów. Zależność wydaje się prosta, ale dobrze wiesz, że życie pisze różne scenariusze. Dużo jednak zależy od Twoich starań i codziennych nawyków. Naucz się wypoczywać i słuchać potrzeb organizmu. To ważne, by nabrać nomen omen zdrowego dystansu do kwestii realizacji celów.
Zdrowie po raz drugi. Trudno realizować cele, gdy na przeszkodzie staje zły stan zdrowia psychicznego. Żyjemy w czasach gigantycznej presji, miliona bodźców dookoła i zagrożeń płynących czasem z najmniej spodziewanej strony. Żyjemy w czasach, gdy od stanów depresyjnych, fobii, uzależnień czy innych problemów natury psychicznej dzieli nas naprawdę cienka linia. Także, a może szczególnie wtedy, gdy mamy przed sobą całą listę ambitnych celów do zrealizowania. Dbajmy o zdrowie psychiczne i równowagę. Nie lekceważmy niepokojących objawów u siebie i osób w naszym otoczeniu. Czasami nie potrafimy zrealizować nawet najprostszych założeń, ponieważ nie pracujemy u podstaw, nie mamy oczyszczonej głowy i spokoju. Wówczas warto poszukać specjalistycznej pomocy, a zebrane siły z czasem uda się przekuć w spełnienie marzeń. Postaw na rozwój osobisty. Jak realizować cele? Także poprzez wiedzę. Znajdziesz ją nie tylko na płatnych szkoleniach. Rozwój osobisty warto wspierać bezpłatnymi kursami, choćby w Akademii Kar-Group. Pod adresem darmowe szkolenia przez internet Kar-Group znajdziesz m.in. takie szkolenia jak marketing i reklama, budowanie pewności siebie, jak się motywować, jak rozwiązywać konflikty, wywieranie wpływu na ludzi. Dziesiątki filmów edukacyjnych na YouTubie. Kontroluj, jak realizować cele. Naucz się zarządzać sobą w trakcie realizacji celów. To łatwiejsze, gdy korzysta się z wszelkiego rodzaju praktycznych sposobów. Od naklejania karteczki z celami na lodówkę, po użytkowanie specjalnych aplikacji mobilnych przypominających o zadaniach. To Twoja droga do realizacji Twoich celów. Pełna wyzwań, ale i okazji, by sobie coś udowodnić. Powodzenia! Dzięki 10 poznanym tu sposobom łatwiej znaleźć w sobie siły i motywację do działania. Jeżeli interesuje Cię wiedza, doskonalenie i szkolenia, zapraszamy Cię na stronę firmy szkoleniowej Kar-Group, gdzie znajdziesz szereg darmowych i płatnych kursów, które wzbogacą Twoją wiedzę i pozwolą otrzymać certyfikat ukończenia kursu. Odwiedź nas kursy-edu.net.pl. Zapraszamy!